Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Przemawiam do Was w konspiracji, półgłosem, w półmroku, bo oto udało mi się zdobyć niebezpieczną broń, o której wspominał pewien, zdaje mi się, katolicki portal, pisząc, że dosłownie ta broń jest niebezpieczna, no bo ma zaostrzony krzyż i w ogóle jakieś ciężkie kuleczki, które służą do, no do, do, do bicia po prostu, do czynienia krzywdy komuś, tak. Jest to niepojęte, ale, ale tak ów portal się na temat tejże broni wyrażał, wypisywał, rozpisywał, napisywał, dopisywał, przepisywał i tak dalej. Już zostawmy ten portal. Szczęść im Boże. Mniemam, że nie robili to w złej intencji, ale po prostu tylko dlatego, że brakowało im pewnych informacji. W związku z tym niepotrzebna jest żadna konspiracja. Zaraz tutaj odpalę wszystkie neony, lampy i, i, i ogniska i grille, aby zrobiła się jasność, bo oto ta broń, Różaniec Święty, jest zalecana przez wielu, wielu świętych i przede wszystkim przez tradycję Kościoła, przez wielu papieży. W związku z tym zapraszam Was serdecznie na ten wyjątkowy filmik o mocy duchowej, mocy duchowej Różańca Świętego, którego powinni bać się ci, którzy żyją w bliskości z grzechem, ponieważ jeżeli ktoś żyje w bliskości z Bogiem w Kościele katolickim, to naprawdę nie musi się bać Różańca Świętego. Zapraszam Was serdecznie na ten oczywiście, a jakże, jak zawsze wyjątkowy filmik, ze względu na wyjątkową widownię, którą Wy stanowicie. Prostą, a wzniosłą zarazem modlitwą, którą sama Niepokalana, objawiając się w Lourdes, wskazała, to Różaniec Święty. Niechże on stanie się mieczem każdego rycerza i rycerki Niepokalanej, jak jej medalik jest zabijającą zło kulką. Święty Maksymilian Maria Kolbe. Różaniec Święty to potężna broń. Używaj jej z ufnością, a skutek wprawi cię w zadziwienie. Święty Josemaria Escriva. Kochajcie Maryję i starajcie się, by ją kochano. Odmawiajcie zawsze jej różaniec i czyńcie dobro. Dzięki tej modlitwie szatan spudłuje swe ataki, będzie pokonany i to zawsze. Jest to modlitwa do tej, która odnosi triumf nad wszystkim i nad wszystkimi.
Święty Ojciec Pio. Żyjemy w bardzo dziwnych, a zarazem bardzo ciekawych czasach. Pisał o nich i nie tylko myślę, że o naszym czasie, ale również o wielu, wielu wcześniejszych epokach. Święty Paweł w drugim liście do Tymoteusza, rozdział trzeci, wersy od pierwszego do siódmego, posłuchajcie. A wiedz o tym, że w dniach ostatnich nastaną chwile trudne. I tu święty Paweł jakby nas nie oszukuje, to będą trudne chwile, są trudne chwile, doświadczamy tego trudu, chociażby ze względu na to, że coraz częściej, chociaż zdarzało się to też w przeszłości, Maryja, Różaniec Święty są atakowane również przez tych, którzy uważają się za katolików. Nie będę wchodził tutaj w dyskurs, dlaczego owi to czynią. Jak powiedziałem na początku, mniemam, że nie czynią tego ze złej woli, ale po prostu z braku pewnych informacji i tak dalej. Święty Paweł pisze: ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, wyniośli, pyszni, bluźniący, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, niegodziwi, bez serca, bez litości, miotający oszczerstwa. Dzisiaj się oszczerstwa wypisuje na fejsach i innych twitterach. Jeden ksiądz upomina innego księdza, zamiast do niego zadzwonić i powiedzieć: siema, ty taki owaki, chciałbym ci zwrócić uwagę w tej czy w innej kwestii. No nie, dziś to się robi przez Fejsa i przez Twittera. Zamiast dialogu mamy face, faceolog, diado, diadolog, ten twitterolog, czy jakkolwiek to znać, nie, nie, nie chcę tu używać jakichś dziwacznych neologizmów. I dalej święty Paweł pisze: bez serca, bez litości, miotający oszczerstwa, niepohamowani, bez uczuć ludzkich. No dzisiaj częściej się większą miłością darzy zwierzęta niż ludzi. Nieprzychylni, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący bardziej rozkosze niż Boga. Będą okazywać pozór pobożności, ale wyrzekną się jej mocy. To jest kwintesencja, myślę, że całej tajemnicy zła ówczesnego chrześcijanina, katolika, czy ogólnie rzecz biorąc człowieka. Zachowujemy pewne praktyki zewnętrzne, ale nie przenikają one do naszego serca, a może na odwrót, to z naszego serca nie wynika i kształtując się przez praktyki pobożnościowe zewnętrzne, pragnienie bycia blisko Boga i zbliżania się do Niego przez sakramenty święte, przez Słowo Boże, również przez Różaniec święty.
I teraz święty Paweł pisze krótko. Od takich stroń, od takich ludzi odejdź, zostaw ich, nie zadawaj się z nimi. Z takich bowiem są ci, co wślizgują się do domów i przeciągają na swą stronę kobietki obciążone grzechami, powodowane różnorakimi pożądaniami. Takie, co to ciągle się uczą, a nigdy nie mogą dojść do poznania prawdy. A no właśnie, dzisiaj się bardzo dużo mówi o tym, że każdy poszukuje prawdy, każdy ma swoją prawdę, włączając to cały proces relatywizowania prawdy. Relatywizm poznawczy oznacza relatywizm moralny, to znaczy, jeżeli nie idziesz za prawdą, to również twoje czyny nie będą cię zbliżały do świętości. Możesz być dobrym człowiekiem, ale przecież bycie chrześcijaninem nie polega na byciu dobrym człowiekiem, ale na byciu świętym, a święty to nie jest ktoś już doskonały, bo nawet święci nie byli doskonali, ale święty to jest ten, który wciąż powstaje ze swoich upadków. O takich ludziach mówił już Chrystus, mamy to zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział siódmy, wersy od piętnastego do dwudziestego. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Także każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. To jest tak proste jak to. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. A więc poznacie ich po ich owocach. I teraz y, cały hejt, który od czasu do czasu również z ust y, pewnych środowisk katolickich spada na Maryję i spada na Różaniec Święty, wydaje złe owoce, ponieważ Różaniec Święty nie jest bronią do czynienia komuś krzywdy. Ktoś powie, dobrze, dobrze, ale ja mam, czy owi mają na myśli te takie ciężkie różańce z tymi ciężkimi kuleczkami, które przypominają naboje od pistoletu, zawieszone na lince spadochronowej, która może udźwignąć dwieście kilo i do tego jeszcze są zakończone ostrymi krzyżami. Tak, są takie różańce, męskie różańce, ponieważ Faceci, i do tego się myślę, że każdy mężczyzna przyzna, lubią mieć gadżety. I to nie chodzi o to, że my traktujemy te różańce, my, czyli na przykład Wspólnota Wojowników Maryi, czy chociażby ja, traktujemy te różańce jak gadżety, ale traktujemy je jako narzędzie modlitwy, to znaczy moje męskie narzędzie modlitwy, kiedy ja modląc się na takim różańcu, trzymam mocno w ręku krzyż. Teraz spójrzcie, spójrzcie na różańce zakonników, które istnieją w Kościele katolickim, funkcjonują w Kościele katolickim od wielu, wielu wieków. Czy zatem i one są niebezpieczne? Zauważcie, że i krzyże zakonników są ostro zakończone. To jest w ogóle, kiedy siadałem do tego tematu i zaczynałem się nad nim zastanawiać, co mam powiedzieć, to jest w ogóle jakiś absurd. Ów krzyż, któryś tam portal gdzieś na fejsie napisał, że wbija się w człowieka na głębokość czterech centymetrów i był testowany w Izraelu. Ja rozumiem, że, że, że głupota, że jakby nie ma kary za głupotę i że głupota nie ma granic, ale myślałem, że głupota ma swoje dno, na które opada i, i odbijając się jakby staje się mniejszą głupotą. Tu się okazuje, że głupota karmiona głupotą, no tak, to jest logiczne, głupota karmiona głupotą daje podwójną, potrójną, po pięciokrotną głupotę. Te owe różańce, które możecie znaleźć chociażby w sklepiku Moc Słabości, są zakończone, to znaczy mam na myśli teraz krzyż. Jest to krzyż świętego Benedykta, krzyż benedyktyński. Zwykły krzyż, ten akurat jest fluorescencyjny, czyli świeci w nocy na biało. Z tyłu jest egzorcyzm świętego Benedykta, z przodu jest Chrystus na krzyżu. Końcówki tego krzyża są tak jak każdy krzyż, to znaczy no zwykłe. Są koraliki, akurat to jest różaniec z koralikami nierdzewnymi, które rzeczywiście przypominają kulę od pistoletu, ale wróćmy do tego, co powiedział święty ojciec Pio. Dzięki tej modlitwie szatan spudłuje swe ataki, będzie pokonany na zawsze. A święty Josemaria Escriva dodaje, różaniec święty to potężna broń. Używaj jej z ufnością, a skutek wprawi cię w zadziwienie. Natomiast święty Maksymilian Maria Kolbe. Są to słowa zapisane w rozważaniach różańcowych z Kataliną Rivas. Taka książeczka, czasami jej używam. Prostą, a wzniosłą zarazem modlitwą, pisze święty Maksymilian, którą sama Niepokalana objawiając się w Lourdes wskazała, to różaniec święty. Niechże on stanie się mieczem, święty Maksymilian mówi wprost. Różaniec staje się mieczem, jest to pewien obraz. Mieczem każdego rycerza i rycerki niepokalanej, a jej medalik jest zabijającą zło. Uwaga, święty Maksymilian stosuje termin, używa termin kulką. To nie są kulki <laughs> do rzucania w ludzi, ani do bicia ich, że tak powiem, to po twarzy. To nie są kulki do samoobrony, gdzieś tam na Pradze czy innej Piotrkowskiej w Łodzi. To są y, koraliki do modlenia się, a że są stalowe, są nierdzewne, są po prostu ciężkie. Nie wiem, jak inaczej mogę wytłumaczyć to, co niegdyś było oczywiste, a dziś staje się orężem walki z niektórymi środowiskami katolickimi, katolickimi, <laughs> walki prowadzonej przez inne środowiska katolickie. Co więcej, oczywiście, oczywiście, że są również i takie krzyże Męsk- w męskich różańcach zawieszonych na lince spadochronowej i z kulkami, o którymi święty Maksymilian, ale również święty ojciec Pio wspomina, porównując je, używając metafory do kul karabinu, z którego strzela się do szatana. Wiadomo, że nie są to kulki, którymi się ładuje karabin, wiadomo, że nie są to kulki, którymi się kogoś bije, a ten, ta linka spadochronowa nie jest po to, żeby ją komuś założyć na szyję od tyłu i, i go udusić, tylko po to, żebym ja jako mężczyzna mógł się na tym modlić, żeby mi się to nie zerwało, żebym później sobie nie musiał tego wiązać, żebym nie musiał sobie tego szyć, cokolwiek innego. My faceci jesteśmy bardzo prostymi stworzeniami i potrzebujemy prostych rzeczy, takich, które się po prostu nam nie popsują. Ten, ten różaniec się nie zerwie, te kulki się nie, nie, nie poodpadają, nie popękają. Ten krzyż będzie tu zawsze wisiał i zawsze, kiedy modlę się na Różańcu Świętym, zawsze trzymam ten krzyż o, w ten sposób w dłoni. Tak zaciśnięta dłoń, dlatego, ponieważ trzymam tutaj różaniec. I to nie chodzi o to, że jest to pięść <laughs> zaciśnięta, bo yy, no, o, no żeby trzymać różaniec, to ja muszę jakby go złapać i w formie zaciśniętej pięści trzymać. Ja wiem, że najlepiej to jakbyśmy chodzili wszyscy tak, i takim geście poddania się być może złemu. Byli oczywiście bardzo polityczni poprawnie. To są proste rzeczy. Jest to zwykły różaniec zawieszony na lince, która się nie zrywa, z kulkami, które nie popękają, które nie zniszczeją. I krzyż ten świętego Benedykta jest zakończony rzeczywiście może troszkę bardziej ostro, ale trzeba by poczytać, on jest i tak tutaj bardzo gładki. Trzeba by poczytać, ci, którzy się nie orientują, co ten krzyż oznacza, to znaczy sięgnijmy najpierw do historii sztuki. My na teologii mieliśmy historię sztuki, żeby się wypowiadać na tematy dotyczące dewocjonaliów chrześcijańskich czy katolickich. To nie jest tak, że każdy może pisać sobie na tematy teologiczne. Naprawdę trzeba mieć przynajmniej minimalną wiedzę z zakresu teologii, żeby na tematy związane chociażby z Różańcem Świętym się wypowiadać. Kończąc ten nierówny pojedynek, ponieważ wypowiadam się na tematy, które dla wszystkich zdawałoby się, dla wszystkich są, zdawałoby się znowu oczywiste, chcę zakończyć słowami, które Pan Jezus powiedział do Kataliny Rivas. Proście o łaski za wstawiennictwem mojej matki, ponieważ niczego jej nie odmawiam. Ona jest osłodą dla grzeszników, ratunkiem dla cierpiących i źródłem wszelkiej łaski. Tak, jestem grzesznikiem, który cierpi ze względu na swoje grzechy, dlatego chcę się modlić na Różańcu Świętym, chcę przyjmować sakramenty święte, chcę czytać Słowo Boże, dlatego używam Różańca Świętego, dlatego noszę Różaniec Święty, podobnie jak niektórzy zakonnicy przy habitach noszą również ciężkie Różańce Święte, których krzyże także są ostre, no bo krzyż jakby jest połączeniem dwóch belek i, i one no, no są ostre z natury, że tak powiem. I ten różaniec przeznaczony jest do walki duchowej, o której mówi przecież katechizm Kościoła katolickiego. Gdybyśmy mniej fejsowali i mniej twitterowali, gdybyśmy mniej, mniej czynili postów, które są clickbaitowe i mają, mówiąc brutalnie, przynieść nam większy zarobek przez to, że ktoś to kliknie, bo tytuł jest sensacyjny, to również więcej byłoby pokoju w naszym sercu i pokoju między nami. Różaniec święty, ten męski różaniec święty jest różańcem skierowanym ku Chrystusowi, ogarniętym krzyżem Chrystusa.
Jest zawieszony na lince spadochronowej, która symbolizuje moją słabość i mój grzech. Kiedy upadam w grzech i w słabość, to spadam właśnie na spadochronie, na lince spadochronowej, aby nie stała mi się krzywda. Są tu kuleczki, które przypominają, że tak powiem, naboje z karabinu, ponieważ wielu świętych mówi o tym, że różaniec święty bardzo boli szatana. I ja noszę ten różaniec święty przy sobie i modlę się właśnie na takim różańcu, na którym są tu jeszcze medalik Niepokalanej, medalik świętego Benedykta, ponieważ ja jako prosty facet muszę mieć proste narzędzie modlitwy. Muszę mieć takie narzędzie, którego nie będę szukał jakiegoś malutkiego różańca gdzieś tam w plecaku. Muszę mieć konkretne Pismo Święte, na przykład Biblię Jerozolimską, która waży czterdzieści ton, że tak powiem, czy Biblię pierwszego Kościoła, którą sobie zapinam na zamek i mogę ją wszędzie wziąć i mogę wejść w nią, z nią w każde warunki, że tak powiem, atmosferyczne, a że często jeżdżę na rowerze, czy po prostu łażę na pieszo, to mogę się, mo-, mogę się modlić na Różańcu Świętym, trzymając go gdzieś tam tutaj w kieszeni schowany, właśnie praktykując modlitwę Maryi, ukrytej Miriam, cichą i pokorną, cichą i skuteczną. Wszystkim, którzy jeszcze nie praktykowali Różańca Świętego, bardzo serdecznie zalecam tę oto modlitwę, ponieważ Maryja jest pośredniczką do Chrystusa, a Chrystus jest jedynym pośrednikiem do Boga Ojca. Dlaczego Maryja jest pośredniczką do Chrystusa? Ponieważ to za jej przyczyną Bóg stał się człowiekiem, to za jej przyczyną Chrystus rozpoczął swoją publiczną działalność poprzez, znowu na jej prośbę, uczynienie pierwszego cudu w Kanie Galilejskiej. Maryja jest tą, która się wstawia za nami. Maryja nie jest Bogiem. Maryja modli się za nami wstawienniczo, kiedy my modlimy się na Różańcu Świętym, kiedy przyjmujemy Eucharystię, ona idzie obok nas i podprowadza nas do Chrystusa. Maryja jest transparentna, zawsze wskazuje na Chrystusa i nas, cierpiących grzeszników, jest w stanie w sposób łagodny i delikatny podprowadzić do Chrystusa. Dlatego tak bardzo ważna jest chociażby w moim życiu, bo kiedy nagrzeszę, to Maryja jako matka nie skarci mnie, ale przytuli, podprowadzi do konfesjonału, podprowadzi do Eucharystii i będzie się ze mną modliła na Różańcu Świętym, na którym rozważamy tajemnice z życia Jezusa Chrystusa, posługując się modlitwami biblijnymi. Nie ma bardziej biblijnej modlitwy jak Różaniec Święty, w którym to oto pojawia się Ojcze Nasz, czyli jedyna modlitwa, której swoich uczniów nauczył Jezus Chrystus, czyli jak najbardziej biblijna modlitwa, w której pojawiają się słowa Archanioła Gabriela, świętej Elżbiety, zdrowaś Maryjo. I na koniec wzywamy autorytetu Trójcy Świętej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. To jest dokładnie tak samo, już kiedyś o tym mówiłem. Jak wchodzimy na jakąś obcą dzielnię, jak byłem młodzieniaszkiem i się szlajałem między różnymi dziwnymi podwórkami i blokami, kiedy wchodziłem, że tak powiem, na obcy teren, to zawsze było warto znać kogoś, kto tam, że tak powiem, był bossem. I się mówiło, jeżeli ktoś cię zaczepiał i miał wobec ciebie złe zamiary, słuchaj, ja znam kowala, siwego czy innego łysego. No i wtedy ci kolesie od ciebie odstępowali i dawali ci spokój. Kiedy podchodzi do ciebie szatan, bierz do ręki różaniec święty. A kiedy podchodzi, zawsze podchodzi. Dlatego święty ojciec Pio mówił, nie zaczynaj dnia, zanim nie odmówisz różańca świętego, aby już do swojego serca zaprosić Chrystusa, bo Maryja zawsze przyprowadza do nas Chrystusa. Dlatego Maryja jest pośredniczką do Jezusa Chrystusa, a Chrystus jest jedynym pośrednikiem do Boga Ojca. Wszystkiego błogosławionego Wam i sobie życzę i do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże.